Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Skończyliśmy już chemię nieorganiczną, przechodzimy teraz do chemii organicznej. Niestety. Albo stety. Rozwiązuję w tej serii zadania maturalne i omawiam dokładnie zagadnienia z tych zadań, które są bardzo charakterystyczne i pojawiają się praktycznie na każdym arkuszu. Każdy rozdział to osobny odcinek codziennie o 17 na Luz Chemia. Zapraszam. No to przechodzimy sobie do zadań. Dzisiaj omówimy sobie węglowodory i tutaj bardzo ważna jest wiedza o tym, jakim reakcjom ulegają dane węglowodory. Na przykład typową reakcją dla alkenów jest addycja elektrofilowa, dla alkanów substytucja rodnikowa, a dla benzenu substytucja elektrofilowa. Warto też nabyć umiejętność określania stopni utlenienia w związkach organicznych, ale to już tłumaczyłem, dzisiaj tylko będzie powtórka, w prawym górnym rogu wszystko macie. No to zaczynamy sobie od zadania pierwszego. Pewien związek o wzorze sumarycznym C5H11Cl jest drugorzędową chloropochodną węglowodoru łańcuchowego. Od razu może powiedzmy sobie, co to znaczy, że drugorzędową. Drugorzędową oznacza to, że atom węgla, do którego przyłączony jest atom chloru, musi mieć przyłączone dwie grupy alkilowe. Tutaj w tym zadaniu też jest niezbędna wiedza, czym jest centrum chiralne, ale zaraz do tego przejdziemy. Cząsteczki tego związku są chiralne, no właśnie. I w każdej z nich występuje trzeciorzędowy atom węgla. Trzeciorzędowy, czyli po prostu są przyłączone trzy grupy alkilowe. Czyli jak macie atom węgla, to tutaj mamy wodór i mamy przyłączone trzy grupy alkilowe. To jest trzeciorzędowy atom węgla. Uzupełnij poniższy schemat tak, aby przedstawiał budowę obu enancjomerów opisanej chloropochodnej. Możecie tutaj sobie wyobrazić, że to jest takie lustro i musimy zrobić po prostu lustrzane odbicie. Czyli w takim razie musimy sobie to jakoś rozdzielić. Czyli widzimy, że tutaj atom węgla musi być trzeciorzędowy. Czyli w takim razie, skoro trzeciorzędowy, jak już sobie rozpisaliśmy na dole, to wygląda tak, że tutaj mamy cyk i teraz tutaj było R, R, R i tutaj był wodór. No to sobie podstawmy w takim razie. Tutaj mamy wodór, tak? Następnie mamy chlor, dajmy go tu. I teraz podstawmy sobie grupę metylową CH3 i w tym momencie mamy już dwa węgle, więc jeszcze trzeba 3, czyli C3H7. I teraz mamy zrobić drugi enancjomer. To co zrobimy? Po prostu przemieńmy sobie tutaj chlor, czyli dajmy teraz chlor z prawej strony, o i resztę pozostawmy bez zmian, czyli C3H7. Można to zrobić też metodą eliminacji. Jak macie sobie C5H11, Cl, to jeden atom węgla jest w środku, więc mamy do dyspozycji jeszcze 4 atomy węgla. No to w takim razie dajmy sobie CH3, tak? Musi to być trzeciorzędowy atom węgla, więc jeden wodór musi być. Musi być ten chlor. No to zostaje nam co jeszcze? Zostaje nam jeszcze po prostu C3H7. Nie możemy użyć podstawnika etylowego, bo nie będzie nam pasować. Będzie za mało węgli. Jasne? A jak podstawicie tutaj podstawnik etylowy i tutaj podstawnik etylowy, to nie będą to już wtedy enancjomery. Bo jak mamy chiralność, cząsteczka jest chiralna wtedy, kiedy węgiel jest asymetryczny. W sensie, kiedy cząsteczka jest asymetryczna, czyli są podstawione cztery różne podstawniki do atomu węgla. Wtedy jest cząsteczka chiralna. W tym przypadku, gdybyśmy tutaj podstawili podstawnik etylowy, czyli C2H5 i tutaj podstawnik etylowy C2H5, no bo tak by musiało być, nie? Bo tu mamy jeden węgiel i razem ma być 5, no to ta cząsteczka nie byłaby chiralna, bo by nie były podstawione dwa różne podstawniki. Podstawione podstawniki, nie ma to sensu. Dobra, podpunkt drugi. Związek opisany w informacji poddano w odpowiednich warunkach reakcji eliminacji. Reakcja eliminacji to jest reakcja po prostu przeciwna do reakcji addycji, czyli z jednego substratu powstają dwa produkty. Tak możecie sobie to wymyślić, czy tam wyobrazić. Chlorowodoru. W reakcji eliminacji halogenowodorów HX z halogenków alkilowych jako organiczny produkt główny powstaje alken, alken, czyli wiązanie podwójne, tak, pamiętamy, którego cząsteczka zawiera maksymalną liczbę grup alkilowych przy atomach węgla połączonych podwójnym wiązaniem. Napisz wzór półstrukturalny grupowy organicznego produktu głównego opisanej reakcji eliminacji. No to w takim razie może to sobie wymażę już, żebyśmy mieli tutaj miejsce. Ważna jest dla nas informacja ta, że którego cząsteczka zawiera maksymalną liczbę grup alkilowych przy atomach węgla połączonych podwójnym wiązaniem. Czyli po prostu tam musimy mieć tak zwany goły węgiel, który już po prostu nie ma wodorów. No to my sobie mamy mieć cząsteczkę C5H11Cl. No to narysujmy sobie, zacznijmy sobie od węgla, który będzie musiał mieć podwójne wiązanie. I tutaj sobie dajmy CH. I na razie tak zostawmy. Tutaj ma być jeszcze jedno wiązanie, no bo każdy węgiel w chemii organicznej musi być czterowartościowy. Czterowartościowy, czyli musi mieć cztery łapki tak zwane, czyli cztery wiązania. Na razie ma dwa, więc jeszcze jedno dajmy sobie tutaj i tutaj zamknijmy to. I jeszcze jedno, CH3. Pamiętajcie, robimy ten goły węgiel, tak? Zgodnie z tym, co jest podkreślone na czarno. No i teraz mamy już cztery węgle, to jeszcze trzeba jeden węgiel mieć, czyli podstawmy tutaj jeszcze grupę metylową. No i wszystko się zgadza. Tak jakbyśmy to mieli przećwiczyć, jakby się to nazywało, to szukamy łańcucha głównego, czyli to jest nasz łańcuch główny, czyli to by się nazywało 2-metylo, tak, bo przy drugim atomie węgla jest podstawnik metylo. I teraz but, 2N, 2-metylobut 2N, tak by się ta cząsteczka nazywała. Jeśli przygotowania do matury z chemii sprawiają Ci trudność i czujesz, że utknąłeś w martwym punkcie, nie martw się. Zapisz się na korepetycję ze mną, a wspólnie opracujemy skuteczny plan nauki, który pozwoli Ci z sukcesem zdać ten egzamin. Dla maturzystów specjalna zniżka 15%, informacje w opisie. I następne zadanie. Na schemacie przedstawiono dwie reakcje oznaczone numerami 1 i 2. Organicznym produktem obu przemian jest związek A, a organicznymi substratami związki D i E o wzorach sumarycznych podanych na schemacie. O związku D dodatkowo wiadomo, że występuje w postaci izomerów cis i trans. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. No i mamy te związki, mamy napisać w formie cząsteczkowej równania reakcji 1 i 2. Przy związku D, jak widzimy, jest wzór sumaryczny C4H8, a więc mamy tutaj do czynienia z wiązaniem podwójnym, czyli to jest alken, bo CnH2n to był wzór dla alkenów, czyli wiązanie podwójne świadczy o węglowodorach nienasyconych, którymi w tym przypadku są alkeny. Tutaj mamy grupę OH, czyli to jest grupa funkcyjna, która reprezentuje nam alkohole, tak? I jeszcze o co chodzi z tymi izomerami, bo obiecałem, że to wyjaśnię. Wiemy, że związek D dodatkowo występuje w postaci izomerów cis i trans. No to jak sobie rozrysujemy, to zawsze rysujemy te izomery od wiązania podwójnego. I teraz ma być C4H8. Izomery cis i trans to chodzi po prostu o to, że te same podstawniki są jakby z dwóch stron, w sensie... Dobra, narysuję to najpierw. Czyli tu ma być CH3, tu ma być CH3, tu ma być wodór i tu ma być wodór. I o to chodzi, że trans to są naprzeciwko siebie. Czyli to byśmy nazwali trans but 2N. Czyli po prostu trans oznacza, że są naprzeciwko siebie. Natomiast cis, jak sobie to rozpiszemy, to będzie tutaj CH3, tutaj będzie CH3, tutaj wodory. No i cis oznacza, że są po tej samej stronie. Czyli to by znaczyło, że to jest cis but 2N. I ja to tak pamiętam, że cis to jest z niemieckiego zusammen, tak stąd się to wzięło. I po prostu, że one są razem, dobra? A trans, no to muszą być naprzeciwko. No dobra, no to robimy zadanie. Napisz w formie cząsteczkowej równanie reakcji 1 i 2, zastosuj wzory półstrukturalne, grupowe związków. No to piszemy. W takim razie mamy tutaj H3C, następnie CH, Podwójne CH, pojedyncze CH3. Aha, jeszcze niektórzy mogą spytać, dlaczego to podwójne wiązanie rysuję tutaj, a nie na przykład tutaj. No bo popatrzcie, mamy napisane, że ten związek D występuje w postaci izomerów cis i trans, czyli musi być tak rozrysowany. Bo gdyby wiązanie podwójne było przy pierwszym atomie węgla, to wtedy nie występowałby w postaci izomerów. Spróbujcie sobie to rozrysować i wtedy będziecie wiedzieć. No i teraz, jeżeli chcemy przejść z alkenów alkohol, i też dodatkowo można jeszcze zauważyć, że ta grupa OH jest tutaj, więc też można jakby ogarnąć, że tak jest. Jeżeli chcecie przejść z alkenów alkohol, to musicie dodać po prostu wody w środowisku kwasowym i wtedy co otrzymujecie? Też widziałem takie zapisy, że niektórzy piszą sobie wodę w ten sposób i teraz to fajnie, łatwo widać. Czyli co? Przepisujemy to. Skoro to jest de facto addycja, można tak powiedzieć, tak? Bo z dwóch substratów powstaje jeden produkt, to de facto to wiązanie pojedyncze, podwójne musi być rozbite na pojedyncze. No i teraz co? Do jednego dołącza się tutaj grupa OH i tutaj dołącza się nam, tylko może u góry to narysuję, bo jeszcze na dole będziemy rysować, grupa OH i tutaj dołącza się wodór, tak? Grupa OH tutaj z wody i wodór, tak? I teraz każdy węgiel ma 4 łapki. Raz, dwa, trzy, cztery tutaj. I ten drugi tak samo ma 4. No i wszystko się zgadza. I tutaj jeszcze takie przypomnienie, nie korzystamy z reguły Markownikowa, ponieważ bez różnicy do którego atomu węgla, drugiego czy trzeciego, dodamy OH. Mam nadzieję, że tutaj rozumiecie. Bo w regule Markownikowa wodór zawsze szedł do tych, gdzie ma więcej wodorów, nie? Bo wodór kocha wodory i tak dalej. Dobra. I druga reakcja, no to bierzemy sobie to H3C i następnie mamy CH, OH, CH, H i CH3. I teraz dodajemy NaOH, ewentualnie można KOH też dodać. I to wszystko dzieje się w środowisku wodnym. I co otrzymujemy w tej reakcji? No otrzymujemy to, co mamy tam w sumie napisane. Tylko że to idzie w drugą stronę, to co ja tu zrobiłem? Tutaj ma być Cl, przepraszam bardzo. O, i teraz się wszystko zgadza. Tutaj możemy w sumie CH2 zrobić, żeby tak, o. I tutaj mamy eliminację. I tutaj po prostu mamy podstawienie, czyli będzie H3C, CH i zamiast Cl wbija nam OH. I tutaj mamy CH2, CH3 i produktem ubocznym, uwaga, musi być NaCl. I podpunkt drugi. Reakcja pierwsza jest reakcją addycji, tak? Bo tutaj mamy addycję, która zachodzi zgodnie z mechanizmem elektrofilowym. Katalizują ją jony H+.
Reakcja druga jest reakcją substytucji, która zachodzi zgodnie z mechanizmem nukleofilowym. I teraz tak. Addycja elektrofilowa jest typowa dla alkenów. Substytucja nukleofilowa jest typowa dla halogenów. Addycja, bo z dwóch substratów dostajemy jeden produkt. Elektrofilowa, bo elektrofil atakuje nukleofilowe, bogate w elektrony wiązanie podwójne. Ok? Elektrofil, fil to jest kochać, a elektro to jest elektrony. Dobra? Stąd właśnie się wzięła tutaj ta nazwa. I dlaczego druga to jest substytucja? Bo jeden element z pierwszego związku wymienia się z jednym elementem z drugiego związku, tak? Czyli de facto z dwóch substratów powstają dwa produkty. A nukleofilowa tutaj jest dosyć skomplikowane, w sensie nie tyle, że skomplikowane, ale zobaczcie sobie, jak macie OH, które nam tutaj atakuje, to tutaj mamy, jak sobie to rozrysujemy, to patrzcie, ile elektronów ma tlen. 6, nie? I jedno wiązanie. Czyli tutaj jest de facto ładunek ujemny. I czyli to jest bogate w elektrony. To jest centrum nukleofilowe, które atakuje centrum elektrofilowe, ubogie w elektrony, tak? Też sobie piszemy często OH-, nie? Bo de facto tak jest. Mamy tutaj NaOH, jak rozpiszemy sobie to na jony, to jest OH-. I teraz to OH- chce się połączyć, czyli dąży do jakiegoś plusa, bo minus do plusa. A nukleo to jest od tych nukleonów, które są w jądrze, czyli de facto dodatnie. Czyli fil kocha, czyli kocha dodatnie, tak? Bo jest OH minus, więc kocha dodatnie. No mam nadzieję, że jakoś to wytłumaczyłem. I teraz będziecie to rozumieć, a nie musicie tego wkuwać. Następne zadanie. Poniżej przedstawiono wzory trzech izomerycznych amin oznaczonych numerami 1, 2 i 3. Zatrzymajmy się tu na chwilę, co znaczy izomerycznych? Izomerycznych oznacza, że taki sam wzór sumaryczny, ale inne połączenia atomów, dobra? Czyli jak sobie sumujecie te wszystkie związki, to będzie taki sam wzór sumaryczny, ale to są troszeczkę <laughs> inne związki, że tak powiem. Wartości temperatury wrzenia tych amin wymienione w przypadkowej kolejności są równe 3, 36 i 47 stopni. Przyporządkuj aminom 1 do 3 wartości ich temperatur wrzenia. To rozrysujmy może sobie te aminy na początek. No to tutaj będzie jak? Będzie CH3, CH2, CH2, NH2. Teraz w przypadku drugiej aminy to będzie CH3, CH2, NH, CH3 i w przypadku trzeciej aminy to będzie CH3, 3 razy wzięte N. To jak sobie to rozpiszemy, to będzie to wyglądało mniej więcej W ten sposób, czyli CH3 i CH3C. Pamiętajcie, żeby łączyć z węglem, bo jak nie połączycie z węglem, to wam wyzerują. W sumie tutaj wam nie wyzerują, bo tu nie oceniałem tego, jak wy sobie to narysowaliście, ale no teoretycznie mogliby wam wyzerować w innych zadaniach. I teraz tak, rozgałęzienie wpływa na zmniejszenie temperatury wrzenia. To musicie sobie zapamiętać, że najbardziej rozgałęziona amina z tych trzech obecnych to jest ta, trzecia. A więc będzie mieć najmniejszą temperaturę wrzenia równą 3 stopnie. Czyli w przypadku aminy trzeciej będzie 3 stopnie. To potem najmniej rozgałęziona jest amina pierwsza, a więc ona będzie miała najwyższą temperaturę, czyli 47 stopni, no i ta następna będzie miała 36 stopni. I to musicie sobie zapamiętać. I jeszcze tak może bym to wytłumaczył troszeczkę bardziej jasno nad tymi temperaturami wrzenia. Bo jak sobie rozrysujecie tutaj tę ostatnią aminę, to ile ma tutaj azot wiązań? Atom azotu jest związany z dwoma atomami wodoru i te atomy wodoru są zdolne do tworzenia wiązań wodorowych z sąsiadującymi cząsteczkami. Tak? Bo tutaj azot będzie miał jeszcze jedną wolną parę elektronową. Tutaj w przypadku N-metyloetyloaminy atom azotu jest związany tylko z jednym atomem wodoru i mniejsza liczba atomów wodoru oznacza mniej możliwości tworzenia wiązań wodorowych, a tym samym słabsze oddziaływania między cząsteczkami, co skutkuje niższą temperaturą wrzenia niż w przypadku aminy pierwszorzędowej. I amina trzeciorzędowa, czyli w przypadku trimetyloaminy, atom azotu nie jest związany z żadnym atomem wodoru, czyli nie może tworzyć żadnych wiązań wodorowych, co prowadzi do znacznie słabszych oddziaływań między cząsteczkami, czyli do najniższej temperatury wrzenia. Tak też można sobie to tłumaczyć. Bo tutaj jak sobie to rozrysujemy, czyli będzie CH3, tutaj będzie C2H5 i tutaj będzie wodór. To tutaj azot też ma jeszcze jedną wolną parę, ale popatrzcie, ma tylko jeden wodór, czyli tutaj jest dużo więcej. Dlatego też różnica tutaj tych stopni jest nieznaczna. Natomiast tutaj już jest przepaść, dlatego że ta ostatnia nie tworzy w ogóle wiązań wodorowych, bo nie ma wolnych wodorów. Dobra, przejdźmy do ostatniego zadania. Jednym z produktów powstających w procesie karmelizacji cukrów jest maltol, pierścieniowy związek o poniższym wzorze. Wpisz do tabeli brakujące wartości formalnych stopni utlenienia atomu węgla w cząsteczce maltolu. Jak w ogóle ustalić stopnie utlenienia w związkach organicznych? Traktujesz każdy atom węgla osobno, aby ładunek sumaryczny wynosił 0, dobra? Może rozrysujmy to sobie jeszcze szybko na jakimś prostszym przykładzie. Weźmy sobie etan. Czyli mamy C, C i tutaj mamy H i tutaj mamy H. No i w etanie po prostu przecinamy węgiel, węgiel i każdy atom węgla interesuje nas osobno. Czyli ten atom węgla, od wodorów mamy plus 1, tak? Zawsze mamy plus 1, czyli sumarycznie mamy 3 wodory, 3 razy plus 1 to jest plus 3, czyli atom węgla musi dobić do zera, żeby całość dało 0, czyli musi być minus 3. Minus trzeci stopień utlenienia. I tutaj będzie tak samo, tylko ten związek jest troszeczkę bardziej skomplikowany. No to lecimy. Pierwszy atom węgla, czyli interesuje nas ten. To jak sobie tutaj przetniemy między tutaj wiązaniem, to mamy 3 atomy wodoru, tak, więc będzie na minus trzecim, bo od każdego wodoru jest plus 1, więc on musi wyrównać, więc będzie minus trzeci. Dla ułatwienia, czy tam dla pewności, rozrysujmy sobie to. Czyli będzie tak. Najpierw ten benzen, jakbyśmy mieli narysować, czyli tutaj będzie tak, tutaj będzie tak, teraz tutaj, tylko że tutaj mamy tlen zamiast węgla. Teraz tutaj będzie węgiel, tutaj będzie węgiel i tutaj będzie węgiel. Naprawdę możecie stracić chwilę, a nie popełnicie błędu. I tutaj mają być wiązania podwójne. Zgodnie z tym, czyli w sumie to nie jest benzen, coś mi się odkleiło. I tutaj mamy OH. A już napiszę to tak, OH. Tutaj mamy CH3, tutaj mamy tlen, tutaj mamy wodór, wodór i tutaj mamy tlen. Dobra, i teraz trzeci atom węgla to jest ten. No to co, odcinamy węgle i mamy tak, od tlenu mamy minus 2, tutaj mamy plus 1, czyli razem od grupy OH mamy minus 1, więc węgiel musi być na plus pierwszym, żeby uzupełnić do zera. I ostatni mamy piąty. Piąty jest gdzie? Piąty jest tutaj. No to znowu odcinamy węgle. Od tego mamy plus 1, więc ten gagatek musi być na minus pierwszym stopniu utlenienia. No i to tyle na dziś. Następna powtórka już jutro o 17 z alkoholi i fenoli. Zapraszam.